Kochani, nieraz pojawia się jakieś pytanie, no właśnie, po co mam to coś doświadczać, kiedy już wiem, że to jest niewłaściwe, niewspierające, niepomagające, nieintegrujące. I <laughs> kiedy pojawia się jakieś takie właśnie pytanie w nas, czy ja muszę to doświadczać? Nie, nie muszę. To mnie nie buduje, nie harmonizuje. I to jest taki fajny moment takiego spotkania się z samym sobą. Faktycznie nie musimy czegoś doświadczać, co nas jakby nie jest naszym wyborem. Nie jest y, czymś, co nas nie integruje. Ale to jest taki malutki haczyk, który jest bardzo, bardzo istotny i w moim odkrywaniu siebie jest, uważam, jeden z najważniejszych elementów. Jeżeli po coś sięgamy, coś robimy, coś doświadczamy i pojawia się w nas pewien rodzaj nieakceptacji danego działania, rodzaj oporu na coś, rodzaj e, jakiejś, jakiegoś niesmaku w sobie, rodzaj jakiejś e, dezintegracji w sobie, jakiegoś poczucia, że ja obniżam swoje wibracje albo cokolwiek innego. To to jest taki fajny moment, by temu się przyjrzeć, bo on jest bardzo istotny. Objawia w nas pewien rodzaj przekonań dualnych, które pokazują, to mnie wspiera, to mnie nie wspiera. To jest dobre, a to jest złe. To jest ach, och, rozluźnienie, a to jest och, ech, napięcie. I to jest bardzo ważne, że nawet w rzeczach, które my gdzieś nazwaliśmy niesprzyjającymi, jeżeli w nie wchodzimy i czujemy w sobie pewien rodzaj, można powiedzieć, oporu, negacji, takiego nie, to nie jest to, to nie jest to. To, to jest moment zatrzymania i ujrzenia, że ten opór tak naprawdę wynika z naszych przekonań. Bo moment, kiedy my przekraczamy pewien rodzaj jakby tej dualnej świadomości, to wkraczamy w przestrzeń wdzięczności za wszystko.
Że to, co mnie napina, też mi służy. To, co mnie dezintegruje, też mi służy. To, co mnie boli, też mi służy. I nie chodzi o to, że ja teraz lgnę do rzeczy, które mi nie służą, ale nie odpycham rzeczy tych, które mnie, mi są niewygodne, które przejawiają się w moim y, życiu. Tak naprawdę im bardziej gdzieś tam otworzymy się na ten przepływ energii i światła, tym więcej różności wyniknie, wypłynie spod dywanu naszej podświadomości. I to jest piękne, bo wtedy można się spotkać się z tak zwanym swoim cieniem, ale to jest też taka bujda. Bo to nie jest cień, światło, tylko to jest kwestia tak naprawdę e, różnych przejawów siebie w historii, w inkarnacyjnej historii, w swoim życiu, w wychowaniu, w świadomości, gdzie wszystko było rodzajem doświadczenia. I nie ma doświadczenia bardziej chcianego lub mniej chcianego. A to, co naprawdę jest tak powodowane duszą, duszą, duchem, naszą esencją, to jest to, żeby objąć jedno i drugie, bo wszystko nam służy, wszystko nas wspiera. Nie ma rzeczy, które nas niszczą. Nie ma. To są rzeczy, które my tak naprawdę nazwaliśmy je, że nas niszczą i przez ten, przez to przekonanie, przez ten opór, przez to y, tworzymy opór w sobie. A wraz z tym napięcie i wraz z tym wojnę. I to jest też element właśnie tego, by odkrywać siebie poprzez to, że wojna ma jakiś swój zakres, jest jakąś częścią w tym doświadczeniu naszym. Można ją też objąć i zobaczyć, że tam, gdzie skupiamy energię, tam coś rozwijamy. Kiedy skupiamy na szerzenie życia bez wojny, szerzenie pokoju, to tak naprawdę gdzieś tam obok jest ten dualna opozycja w postaci wojny, napięcia. Także słuchajcie, to jest takie może dziwne, trudne do zrozumienia. Wielokrotnie z tym walczyłem i się nie zgadzałem z tym, ale nie ma czegoś, czego by, co by nam nie służyło. Nie ma czegoś, co się dzieje przypadkowo, czy jest niechciane. To wszystko jest wynikiem pewnych różnych energetycznych rezonansów i się przejawia po to, żebyśmy my mogli to obejmować w przepływie.
Obejmować to tak, że wobec czegokolwiek, co widzimy, co dostrzegamy w sobie, w świecie, bo to, tak, to jest w sumie jedno i to samo, to żebyśmy mieli na to przyzwolenie. Nie stawiali na to oporu. Nie walczyli z tym. Uznali, że ta część nie jest ani dobra, ani zła, po prostu ona się przejawia jako wynik moich wyborów. Tam, gdzie zwracam uwagę, tam tworzę swoje życie. Kilka takich luźnych refleksji, ale jak ważnych dla mnie, byśmy też zatrzymali się i pomyśleli nad tym. A może coś zaklika. I nagle, o, o, to ja tyle ganiałem za tymi różnymi chcianymi, oczekiwanymi, pięknymi ekspresjami swojego życia. A tu nagle okazuje się, goniałem i uciekałem od innych, bo coś nie chciałem, a coś chciałem. A przyjąć wszystko jest kluczem do tego, żeby właśnie potem wybierać świadomie. Na razie, hej.